Cześć, wylatujemy za chwilę do Alicante. Dosłownie za parę minut na drugi obóz. Kalka podróży sprzed dwóch tygodni. Lecimy z Modlina bezpośrednio do Hiszpanii. I kawałek dalej mamy do, do, do miejsca docelowego już w samej Hiszpanii, do hotelu. Półtorej godziny z lotniska, także planujemy koło wpół do piątej być na miejscu. Szybki lunch, odpoczynek i na pewno Sebastian Krzepoda ma zaplanowany jakiś um, trening jeszcze na dzisiaj. Od jutra zaczynamy ciężką pracę.
Drugim zgrupowaniu.
Jak radio przed drugim.
Na pewno jesteśmy zmotywowani do ciężkiej pracy. Wiemy, że bez, bez ciężkiej pracy niczego.
Co to za heheszki? <laughs> Piłkarze podjadają słodycze na zgrupowania?
Zdarzało się.
Jakie słodycze najczęściej piłkarze podjadają?
Czasie.
Naprawdę?
Tak, oczywiście zapraszamy wszystkich kibiców do śledzenia. Legii kropka com na pewno będzie ciekawie. Ze swojej strony deklarujemy, że będzie ciężka praca i mamy nadzieję, że przygotujemy.
I uśmiech, i uśmiech na twarzy.
Ma uśmiechnij się raz.
Dokładnie.